Znacie Machonego? Każdy go zna. Machony fajne fajerwerksy ma. Witam was serdecznie w takim vlogasku informacyjnym, a zarazem taki krótki unboxing. Na odcinku o Achtungu będzie mowa końcowa, gdzie wypowiedziałem się na temat czapki. To jest właśnie ta czapka, e, która wygląda jak kaczy dziób, a jorgowską zaniosłem, nie? Prosto z Ameryki przyszła, oryginalka, tylko ja nie chodzę w takich czapkach, ja chodzę w baseballówkach takich wgniecionych, a to jest, widzicie, to jest taki mańkut, jak się rysuje, kiedyś rysowało się za dzieciaka w szkole, więc od czasu do czasu po prostu ją założę. Nie no, fakt faktem, że jest głęboka, że mogę sobie tak zrobić i żadne słońce mnie nie będzie raziło, więc fifila fafą jest, nie? Tak, dzisiaj wróciłem do domu, biorę się zaraz za montaż prezentacji Jorge. Tam mam zresztą Jorge, już nie chcę mi się iść. E, teraz tak, czternasty, piętnasty będę w Pile. Ostatnio byłem w Pile, jak mnie fani dopadli, bo to był czwartego byłem, rozpoczęcie roku szkolnego. Wszędzie, nawet z pociągu mnie stalkowali, nie? No ale fajnie, spoko mordeczki, nawet jeden widz jechał, chciał mnie podrzucić na pociąg, bo szedłem z tą dużą walizą. Mówię, spoko mordko, mam jeszcze dwie godziny, mi się nigdzie nie śpieszy, nie? A waliza wypchana aż po same brzegi, ciężka w diabłu była. No to tak, trzynastego jest Piromax. E, też wam nagram właśnie relację. Może mi się uda wkręcić na jakąś szwuczkę do nich, żeby im coś tam pomóc. Zawsze parę groszy by wpadło. I dziewiętnasty jest S R Pyro, dwudziesty jest Kometa i dwudziesty pierwszy jest Triplex. dwudziestego jak będę na Komecie, zapytam się szefowej, właścicielki Komety, jak to jest, bo w internecie chodzą plotki, że ona sprzedała swoją firmę Zenie. Jedni to słyszą w branży, drudzy tego nie, słysz-, nie słyszeli. Ja, nie chcąc powielać po prostu ploty, po prostu zapytam się u samego źródła, czyli właścicielki, jak to jest, czy faktycznie sprzedała, czy nie sprzedała. Zobaczymy. Jak będę miał wtedy informację, to po prostu wam to ee, przekażę. Ostatni weekend, weekend, ostatni tydzień, chociaż teraz też mnie z I Love You nie czeka. To było tak, Warszawa, Szczecin, Szczecin, Zielona Góra, Zielona Góra, Poznań. W Poznaniu zazdroszczę wam tego jeziora maltańskiego. Rewelacyjne miejsce, obeszliśmy całe z Sepkiem i Jolą. Z Poznania pojechaliśmy do Piły, z Piły pojechaliśmy do Torunia. Toruń, Toruń. Najpierw Solec, Toruń, z Torunia pod Olsztyn na prezentację, potem do Grudziądza na rekonstrukcję, do Piły i do domu. I tak przez, i też to siedem dni zajęło. <laughs> No, teraz będzie też nie lepiej, no bo tak, trzynastego jest Piromax, po Piromaxie zaraz jadę yy, do Piły, pomóc Bogusiowi w przygotowaniu dużego pokazu na Smolastego, który się odbędzie siedemnastego. Nie wiem, czy pojadę z Bogdanem na Narodowy, na yy, Buddę, bo tam mają robić chyba ten pokaz fajerwerków. Nie wiem, czy pojadę.
Może pojadę, może nie. Jakoś tak mnie nie, nie chwapi. Ale zobaczymy, może dla was zrobię, po prostu pojadę i to nagram, ten pokaz. siedemnastego Smolasy to naprawdę duże przedsięwzięcie, będzie aż sześć pirotechników. Ma być na bogatości, ale jak będzie, zobaczymy. Więc nic nie chcę na razie krakać. Później osiemnastego jedziemy po, na pod Wrocław, no to tam Bogusiowi pomogę przy prezentacji to rozstawić, zaszywać, czy coś tam, co tam będzie chciał, czy nawet poprzymocowywać, zabezpieczyć streczem. No nie wiem, co tam będzie potrzebował, zawsze pomogę. No dziewiętnastego prezentacja, potem dwudziestego prezentacja, wszystko jest w okolicach Wrocławia. I pewnie dwudziestego drugiego wrócę do chaty. W międzyczasie ganiam Sebastiana, bo napisaliśmy do dwóch strzelnic w okolicach Konina, Konin Centrum Ładnie Polski. Jedni nie mają terminu na sobotę, a drudzy mają, ale tam czekamy na wycenę, na to tego. I fajnie byłoby właśnie zorganizować, to byłby chyba trzydziestego września, taki właśnie zlocik miłośników pirotechniki w centrum Polski, na urodziny akurat Pirohita. Mam nadzieję, że się uda, bo to też nie jest takie hop siup, jak to się mogłoby wydawać, nie? No ale zobaczymy, jak to będzie. Na bieżąco będę was insta-, ins-, informował na Instagramie Machony sześćdziesiąt dziewięć. To tyle, jeśli chodzi o czas we wrześniu. We wrześniu to ja bardziej będę tylko gościem w domu. Nie? No ale no, no cóż poradzi. Taka praca, no. Człowiek posiedział, siedział trzy miesiące w domu, puszczał bąki, a teraz no to się jeździ, jeździ, jeździ. Plus taki, że się szkoła zaczęła, wakacje się skończyły, trochę pociągi są mniej przeludnione, że tak to nazwę. Że nie jest tak źle teraz jeździć. O kurde. Zobaczymy, jak Patryk spakował. Paczka przyszła tego samego dnia, co ja wyjechałem, tylko ja wyjechałem o siódmej rano, a paczka przyszła gdzieś koło dwunastej. Takie pasy chyba do przenoszenia, nie? Albo żeby paczka się nie rozleciała, nie wiem. Nie wiem, czy takie pasy to dobra opcja. Bardziej chyba zależałoby mi na wypełnieniu niż na pasach, może żeby ta paczka się nie rozleciała na boki. Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia. Na pewno jakieś drugie dno w tym jest. Zobaczmy, co jest w środku. Tak, faktycznie dostałem diabełki Zombum. Diabełki Zombuma. To no, diabełki to diabełki. Będzie dla dzieciaków, nie? Mówię, młode to lubią diabełki. Dostałem gratisa! Tracę. A to kurde wariat. Instrukcja obsługi. No.
Ja to Patryka podziwiam. To nie jest unboxing robiony pod film, wierzcie mi, tylko ja to zamówiłem, miałem sobie otworzyć, ale miałem wziąć kamerę, nagrać wam wleśnego vlogaska. Mówię, nie chce mi się dreptać, tu mam fajnie kamerę dopieszczoną, fajny mikrofon, ładna pogoda jest, nagram takiego vlogaska, usiądę informacyjnego przy stoliku po prostu, a w międzyczasie nagram unboxing, żeby tak po, po prostu pusto nie było. No to on nawet mi gratisy wrzuca. Nawet mi gratisy. No właśnie, wracając do tematu. Eee, pozdrowienia dla chłopaków z Pyro Bandits za fajną atmosferę na prezentacji Jorge. Eee, a na drugim Discordzie Pyrozone aktualnie macie promocję. Eee, ja tam wysłałem koszulkę triplexa, zapalniczkę i kosteczkę dziewiętnaście strzałów w trzydzieści milimetrów. To na promocję. W październiku też coś tam jednemu i drugiemu Discordowi podrzucę na konkursy, żeby po prostu takie moje wsparcie dla jednego i drugiego Discorda. No to zobaczcie, no to co ja, mi na tych gratisach nie zależy, to zobaczcie, dostałem nie dość, że gratisy, wlepki, to jeszcze Patryk mi coś takiego wcisnął. Ja wiem, że to teraz będzie trudno uwierzyć, teraz powiesz, a robisz pod publikę, robisz pod publikę, żeby coś. Niech te osoby, które robiły zamówienie, a wy nie dostaliście gratisów, każdy coś dostaje. Jak nie woreczek z petardami, to widzę tam jakieś kosteczki Patryk wrzuca, więc tylko dziwię się, czemu ludzie nie wrzucają właśnie na Facebooka. A zresztą jest konkurs na Facebooku. Sierpniowy już rozwiązany, teraz jest we wrześniowy. Jest taki pościg, gdzie po prostu wrzucacie zdjęcia wasze z zakupów zrobionych we wrześniu z Pirohita i tylko tyle. Co tu gruby zamówił? No co, gatlingi. Gatlingi sobie zamówiłem, bo one mi się w pytę podobają, były na promocji. I teraz kaczorka weźmiemy. Kaczor, wariacie, ubierzemy cię z Determinatora i będziesz latał, strzelał. To co zamówiłem trzy te duże wariaty i do równej kwoty sobie zamówiłem takiego jednego małego, nie? Bo ten mi się podoba, jeśli chodzi o design, to ja sobie go jakoś przerobię, jakiś tam tra ta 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 ta. Więc ogólnie tu są same gatlingi, wypełnienie dobre. A tu fakturka. No dobra. A tylko dostałem jedne diabełki. Miało być dwie paczki. A są jedna. No dobra, ja się z wami żegnam, wariaty. Jak macie jeszcze jakieś inf, pytania, piszcie w komentarzach. Do piątego wam odpiszę, bo szóstego też mamy pokaz gdzieś za Wyszkowem, więc zaczęło się grubo, zaczęło się grubo, wyjazdy, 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 praca, praca, praca. Ale jeśli człowiek kocha to, co robi, to nie przepracuje ani jednego dnia. Ja wam się nie żalę to, że nie wiem, w ciągu tygodnia pierdzielne tysiąc, może dwa tysiące kilometrów jeżdżąc pociągami, samochodami. Eee, bo już się przyzwyczaiłem do tego. Naprawdę wczoraj jak wracałem z Piły, mówię cztery i pół godziny, to ja nie zdążę pierdnąć i już trzeba wyjść. No bo jak się do Szczecina jedzie osiem, a tutaj się jedzie cztery i pół, no to jest spora różnica, naprawdę jest spora. Więc nawet mówię, kimnę się, ale mówię, zaraz prześpię przystanek, nie? No dobra. Trzymajcie się, wariaty, ciepło. Macie pytania, śmiało piszcie.
Pozdrawiam.